Magda Mołek po odejściu z T V N u nie ukrywała w późniejszych wywiadach, że ostatnie lata współpracy ze stacją nie były dla niej łatwe. Gwiazda zaczęła pracę w Dzień Dobry T V N w dwa tysiące piątym roku i przepracowała tam czternaście długich lat. Wydawało się, że prowadząca znalazła swoje miejsce na ziemi. Ale prawda była zdecydowanie mniej kolorowa. W rzeczywistości Mołek długo męczyła się w tym środowisku i nie była szczęśliwa. Zawsze czułam, że chcę robić coś więcej, inaczej i nie potrafiłam za bardzo tego szczytać ze swojej świadomości albo podświadomości. Dlatego z T V N odchodziłam psychicznie dziesięć lat. Ja po prostu dziesięć lat się kotłowałam. Pracowałam tam w sumie szesnaście lat, ale dziesięć tych ostatnich to już było takie myślenie o tym, dlaczego mi jest niewygodnie, co ja robię źle, dlaczego ja się w tym nie odnajduję, dlaczego to mnie przerasta, wyjaśniała potem swoje motywy na Instagramie. Obecnie gwiazda odnajduje się jako swoja własna szefowa i podbija polskiego YouTube'a. O powrocie do T V N u nie myśli. Taki obrót rzeczy wydaje się wręcz nie do pomyślenia, czego Magda Mołek dała wyraz w rozmowie z portalem Show News. Na pytanie, czy rozważa powrót na stare śmieci, wyjaśniła bez ogródek, nie. A po co? To jest moje miejsce na ziemi, po co mi do tego telewizja, gdy sama mam swoją, robię to, co kocham, tak jak chcę. Nikt mnie z niczego nie rozlicza, nikt mi niczego nie każe, nikt ode mnie nic nie chce, zapewniła. Zdaniem wielu widzów Dzień Dobry T V N od czasu odejścia Mołek program raczej spada z poziomem. Pochwał ze strony odbiorców nie doczekała się większość nowych prowadzących, które pojawiły się w śniadaniówce w kolejnych latach. Nie inaczej jest również z parą Anna Senkara i Sandra Hajduk, która wystartowała w samym środku fali krytycznych komentarzy. Nowe gospodynie D D T V N nie będą miały łatwego życia, ale, przynajmniej na razie, nie za sprawą Mołek. Dziennikarka wyznała bowiem, że nie jest na bieżąco z programem. Jezu, nie wiem nic o zmianach, zaznaczyła Plejadzie. Okazuje się natomiast, że Mołek dobrze zna tak Senkarę, jak i Hajduk. Co w sumie nie powinno dziwić, bo obie w różnych rolach są związane z show już od dawna. Na stopie prywatnej Magda Mołek czuje zaś do nich niemałą sympatię. Wypowiem się, jak obejrzę. Nigdy nie oceniam książki po okładce, ale obie dziewczyny uwielbiam i serdecznie pozdrawiam, przekazała gwiazda. Zobacz też, Rozenek zwolnili z Dzień Dobry T V N. Poszła się pożalić Mołek. Mołek rozpłakała się w restauracji. Nie do wiary, co ją poruszyło, tak powitali nowe prowadzące w D D T V N. Nie jest dobrze.